No, moją przygodę zacząłem z kijami około 2 lat temu. Namówiła moją mamę ciocia, a później moja mama namówiła mnie, ja spróbowałem, no i tak się wciągnąłem. Przede wszystkim ciągną tutaj ludzie. Nie tyle sport, co ludzie. Fantastyczni ludzie, można pogadać, powygłupiać się, bardzo miło spędzić czas.
Po trasie spodziewam się, że automatycznie poprawię swój wynik na pewno.
Wczoraj w Pucharze Polski też wystartowałyśmy, też było fajnie, bardzo dużo ludzi, ale chyba jednak ten Puchar Bałtyku jest taki bardziej przyjazny, sympatyczny, ludzie są bardziej życzliwi. Także chyba jednak Puchar Bałtyku jest najlepszy.
Ja dziewczyny bardzo podziwiam. Żeby z Osielska przyjechać do Białogóry, to trzeba być mocno zakręconym. Ja chyba jestem mniej zakręcona, bo przyjechałam tylko do Białogóry. Puchar Bałtyku jest naszym pucharem. Bardzo dziękujemy. I tutaj bardzo przyjemnie, zawsze uroczo. Dziękuję bardzo.
W ogóle jest super, fajna atmosfera zawsze. Bez względu na pogodę zawsze jest fajnie.
Pierwsze miejsce na zegarze było 31,57, ale zegar włączony był tam jeszcze trochę wcześniej przed zawodnikami na 10 km, także czas naprawdę dobry. Po wczorajszym przetarciu w Osielsku dzisiaj odpaliła jeszcze lepsza noga. Trasa bardzo ładna, tak szczerze powiem, myślałem, że byłem tu w zeszłym roku, ale byłem w sąsiednim Kopalinie, a tą trasę zobaczyłem po prostu pierwszy raz na oczy. Bardzo przyjemnie się szło. Jedynie tam trochę taka wąska ścieżka była, także trudno było wyprzedzać, ale tak ogólnie to bardzo malowniczo i na pewno tu wrócę jeszcze też.
Czy mam siłę? Nie mam!
Poszło mi bardzo dobrze, zająłem czwarte miejsce Open na 5 km. W swojej kategorii pierwsze miejsce. Bardzo fajna trasa, trochę wymagająca, trochę piasku, ale dało się przejść, a co najważniejsze, nie było upału ani nie padał deszcz.
Jest z nami Krzysztof Opszyński, dyrektor Krakowskiego Centrum Kultury, czyli organizatora dzisiejszej imprezy. Panie Krzysztofie, jak było dzisiaj? Jak się panu podobało?
Znaczy fantastycznie, no, bardzo jestem szczęśliwy, że 150 uczestników przybyło do Białogóry, mimo tego, że wczorajsza aura była fatalna i nie było wiadomo, jak będzie dzisiaj, ale na szczęście dzisiaj pogoda dopisała, uczestnicy również. Trasa, mam nadzieję, że nie była zbyt trudna.
Nie, no było sympatycznie.
Także pewnie troszeczkę też błota, ale myślę, że wszyscy zadowoleni wyjadą z Białogóry i oczywiście zapraszamy za rok.
But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever
Trasa do przejścia, jak widać, pobiłam swój na pewno rekord, pogoda super. Co tu więcej mówić, atmosfera bardzo fajna, fajni ludzie i czego więcej trzeba. Za tydzień widzimy się w Łężycach.